Do wygrania takie cuda. Zostaw kreatywny komentarz, wbij na stronę G cztery Skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Powodzenia. Cześć, witam w kolejnym odcinku ze strony G cztery Skins. Widzowie, oczywiście kod Szymonekk daje ci plus pięć procent na każdego depozytu, darmową skrzynkę na start. Strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Zobaczmy, czy będziemy mieli szczęście w tym odcinku. Taką skrzynkę za fryty możesz sobie zgarnąć. Uwaga! Ump! cztery, pięć, dwa, no sześćdziesiąt groszy. No za darmo, myślę, że spoko. Dzisiaj ostatnia skrzyneczka, zobaczymy, co nam da. Testy, tak, standardowo cztery dychy. I zobaczmy, no skiny. No nie, nie, skiny wydaje mi się, że nie są najlepsze. Wydaje mi się, że już były lepsze w tych ich skrzynkach. Więc zobaczymy, co tutaj przyszpąci. Próbujmy, tak, cztery dychy, dawaj. Powolutku, powolutku. No, pierwsza ciężko. Pie-, ponad pięćset otworzeń, więc zobaczymy, zobaczymy. Ja przypominam, że w losowym minucie filmu, w losowym miejscu jest do zgarnięcia kodzik na G cztery, więc warto oglądać. Może już był, może jest w tym momencie, może będzie. Trzeba oglądać i patrzeć się wszędzie na ekran, tak? Bo może być lewo góra, prawo góra, lewo góra. I tak dalej, i tak dalej. Na zmianę, człowieku, nie? Fajnie, hyperbeastik, proficik razy dwa. Sympatyczny, lubimy takie profity. Auk, okej. Powolutku, powolutku do celu. Chcesz sprzedać swoje skiny łatwo i bezpiecznie? Wejdź na stronę Sell Your Skins z linku w opisie. Sprzedaż skinów odbywa się natychmiastowo. Strona posiada możliwość wypłaty na wiele różnych sposobów, na przykład PayPal, Revolut, wiele, wiele innych. Istnieje też poziom bonusowy, czyli im więcej sprzedasz, tym więcej dostaniesz w bonusie na stałe. Jeśli wejdziesz z linku w opisie lub użyjesz kodu Szymonekk na stronie, dostaniesz plus pięć procent do sprzedaży na stronie więcej. Zapraszam cię serdecznie. M cztery A cztery. No nie jest to top drop niestety. Ale powoli, powoli, powoli i da. Auk. Okej, dobra. Walimy dwie, nie trzy. Mi z klikiem tutaj się kliknęło. Walmy dwie. Bo kurczę, dupy nie urywa, prawie profit. Dupy nie urywa, mogłoby tak. Mogłoby dupę leciutko tutaj urwać. Cyk. Okej. Powoli, powoli. Digielek. Fajny digielek. Fajny digielek, więc okej. I cyk.
Okej. Ty, no tutaj fajnie dało akurat A W P jedna i fajny profit nam zrobił. Tutaj będzie bida na pewno. Dobra, walimy trzy. sto dwadzieścia. Musimy podkręcać tutaj. No bo im więcej, tym więcej możliwości na trafienie czegoś fajnego, więc trzeba próbować. I może się uda. O! No i wita! Co? Aha, battle. Ja już myślę, człowieku, trzy, dwieście, trzysta złotych, a to takie o. No nie no. Szkoda. Szkoda trochę. Ale powoli, powoli, powoli. Cyk. Powoli coś nam tam odda. Powoli, powoli. No i mamy! Witam glowsy, fajnie. I digielek, i to jest mega fajny profit, bo z stu dwudziestu mamy pięćset siedemdziesiąt. Wow. Fajnie, fajnie. Te glowsy w ogóle miałem mieć. Fajnie, fajnie rzuciło, fajnie. To mi się podoba, nie? Fajnie to rzuciło, fajnie, fajnie naprawdę dało. Cyk. Kolejne. Powoli, powoli. Uspik, dobra. Uspik, uspik, uspik. Znowu uspik. Powoli, powoli do celu. Okej. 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 Redline, spoko. Okej. No dobra, fajnie to rzuca, szczerze. No na czterech coś ruszyło. Dawaj pięć. Dawaj pięć, dawaj pięć. Lowsy, kosa, Glock, chociaż jak Factory New. No i właśnie. Pięknie, razy trzy. No mówię, pięć skrzynek oddaję, pięć skrzynek oddaję. A W P sama niestety nie... A nie, wystarczyło, okej, dwieście siedemdziesiąt, fajnie, dobra, last pięć. I spróbujemy na batlach. Spróbujemy na batlach, Kaj to daje. Zobaczmy, zobaczmy. Spróbujmy. Wow, jakaś nowa skrzynka jest w ogóle. Chyba trzeba ją przetestować. Próbujmy, czterech underdog. Dobra, próbujmy. Próbujmy, próbujmy. Powolutku, powolutku. I coś zaraz tu przyszpąci.
Dawaj. Dawaj, fajny drop dla botów, nie? Fajny, fajny dropik, proszę, dla botów. Cyk, M K sto trzy. Bardzo fajnie. Kurde, razy dwa skrzynka. Pięknie. Kolejne, no i tragedia. Dalej jest na proficie, to dwie dychy ogólnie. Otwarć. Jak teraz nie odda, to minus. Dobra, fajnie Deagle. Fajnie, że daje dla bota jednego, ale ok. Ważne, że my mamy mało. Nawet może, no mamy chyba najmniej. Nie, ten ma mniej. No i dobra. No i, no i zawsze, zawsze coś musi, no zawsze tak jest, nie? Zawsze coś musi tutaj, wiesz, dodać swoje pięć groszy, nie? Zawsze. Jasny gwint, nie? No zawsze to musi tak. Ajajaj, no. Kurczę, no, szkoda. Ale powolutku, powolutku. Powolutku. Pie- Uuu. Ale ten bot i tak ma najwięcej. Musi coś tu dla... Dlatego. Ostatnia skrzynka, proszę cię, człowieku, daj tu. Proszę, proszę, proszę. Tu, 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 tu. No i G G. Kurde, no ta M K niżej. Szkoda. Ale profit fajny, z czterystu. Półtorej kloka. To mi się podoba. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Kolejny film, oczywiście godzina osiemnasta. Hej.